O, patrz! Wielki kopulacjusz.
Kto?
Korporacjusz.
Aha.
Pan prezes Stanisław Kawiński, dokonujący aktualnie wraz z szanowną małżonką ablucji w pokoju kąpielowym, oddzielił się parawanem od gorzej urodzonych. Cholera! Gdzie ja, filmowa zakonnica, trafiłam? Weź! Powiem ci, Stasiek, że ci amanci w tym moim filmie to są chyba od was porządniejsi.
Bo?
Bo przynajmniej robią swoje, a nie później udają prawiczków.
Ja nic nie udaję! Podobasz mi się! To prawda. Jesteś ekstra dziewczyna, ja bym bardzo, gdyby nie Roma, ale... Zrozum, to moja żona, ja ją naprawdę kocham.
Dobra, Stasiek, rozumiem. Dla mnie jesteś ekstra gościem. Powiem ci, że tak zazdroszczę. Zazdroszczę tej twojej żonie, że ma takiego faceta jak ty. Bo ja to całe życie trafiam na byle jakich kolesi! Przepraszam. Przepraszam. Ty, a zagrajmy panu prezesowi na nosie. Przecież wiesz, co on na ciebie wygadywał. Zobaczysz, jakie będą jaja. To co? Sztama?
No, a bo ja wiem.
No zobaczysz, jakie będą jaja.
Sztama.
O!
Co?
O!
A! Aha, aha, aha! Aha, a! A!
O!
Ojej, ojej!
Oj! O! O!
Urany!
O!
Kurde!
O tak!
O, zwolnij nos!
A!
O, w dół, o!
O!
Zmiana! A! A! Dobra, dzięki.